Dziękuję wszystkim wspierającym cykl warszawski. Cześć, witajcie w pierwszym odcinku w nowym 2026 roku. Mam nadzieję, że Sylwester się udał i wejście w nowy rok było jak najbardziej komfortowe. Tak jak już mówiłem w odcinku, w którym podsumowywałem rok 2025, ale mogliście się też tego dowiedzieć z karty społeczność, zapowiadałem taki odcinek, w którym opowiem o pięcioleciu cyklu warszawskiego, które przypada właśnie na styczeń 2026 roku. I oto jest ten odcinek. Chciałbym powiedzieć, że tak powiem, o swoich wrażeniach po 5 latach robienia tego, co robię, i później odpowiedzieć na pytania, które mi zadaliście. Także póki co biorę łyk kawy, za chwilę czołówka i zaczynamy. Cykl warszawski. Jak już pewnie wiecie, pierwszy odcinek cyklu warszawskiego ukazał się 12 stycznia 2021 roku i dotyczył on ulicy Potoki na Mokotowie. Był zatytułowany Potoki wieś w centrum Mokotowa. I tak naprawdę zaczynając robić ten cykl warszawski, właśnie miałem z tyłu głowy, że chciałbym robić materiały o takich miejscach nieco mniej znanych. Finalnie jest różnie, bo robię materiały zarówno o tych bardziej znanych i o tych mniej znanych miejscach. Natomiast muszę powiedzieć, że te materiały o tych mniej znanych miejscach przynoszą mi jakąś taką większą frajdę. Tak jak przykładowo odcinek, który był opublikowany na 1 listopada 2025 roku, czyli warszawskie cmentarze, o których prawdopodobnie nie słyszałeś. I muszę powiedzieć, że miałem satysfakcję faktycznie czytając te komentarze, gdzie pisaliście, że faktycznie raczej nie kojarzyliście tych miejsc. Co do samego odcinka, już nieraz pewnie mówiłem, że nie za bardzo jestem z niego dumny. Zresztą nawet właśnie na początku 2025 roku, rok temu, ukazała się nowa wersja tego odcinka, gdzie powiedziałem o tym miejscu już dużo więcej. Jeśli chodzi w ogóle o te odcinki z początkowego okresu, no to ja nie jestem z nich za bardzo dumny, bo one były robione trochę na kolanie, trochę tak, żeby były. Natomiast gdzieś tak z biegiem lat widzę ten swój rozwój. Na początku chociażby te przebitki były nagrywane telefonem, ten obraz trząsł się niemiłosiernie. Potem się przestawiłem na swoją lustrzankę, natomiast teraz od jakiegoś czasu nagrywam te odcinki kamerką GoPro, którą zresztą teraz też nagrywam ten odcinek i ta jakość już jest lepsza, podniosła się do 4K. Ale też technicznie chociażby nagrywanie tego dźwięku. Przypomina mi się odcinek o bulwarach wiślanych, który skopałem po całości, bo wymyśliłem sobie, że Zamknę się w szafie <laughs> i tam nagram sobie na dyktafon w telefonie ten dźwięk i to jest tragicznie, po prostu brzmi, jakby był gdzieś pod wodą albo zamknięty w jakiejś budce telefonicznej, ale pamiętam, że chyba taki odcinek o Wale Miedzeszyńskim, który też jest po prostu straszny, który zrobiłem no na odwal się niestety. To był odcinek, który zrobiłem w ogóle po dłuższej przerwie, bo chyba właśnie w 2021 roku, o ile dobrze pamiętam, zniknąłem na kilka miesięcy, nie było mnie. Potem do tego wróciłem. Natomiast tam też ten dźwięk jest po prostu no nie taki, zupełnie nie taki, jaki chciałbym, żeby był. Gdy zaczynałem to robić, to nie sądziłem, że będę robił to przez 5 lat i że aż tak bardzo mnie to wciągnie. Natomiast faktycznie w pewnym momencie gdzieś to stało się moją taką największą pasją. Przyćmiło trochę inne pasje, bo przedtem na przykład bardzo lubiłem pojechać gdzieś do Warszawy i zrobić trochę fajnych zdjęć. Teraz gdzieś tak już niestety z tym aparatem trochę się rozstałem i zajmuję się głównie tym w wolnym czasie. Natomiast no, zazwyczaj sprawia mi to frajdę. Oczywiście czasami jest tak, że robię to trochę już na siłę, bo już po prostu aż jestem tym trochę przetłoczony, ale zaraz potem znowu wraca jakaś taka chęć, żeby to robić. No i działać, tak, że rzeczywiście gdzieś tak w miarę regularnie wrzucać te odcinki, w zależności oczywiście od tego, jak dużo mam czasu. Tak jak mówiłem w podsumowaniu roku 2025, no w poprzednim roku tego czasu było sporo. Miałem taki okres faktycznie, że mogłem się tym trochę dłużej zająć. Teraz trochę mniej jest tego czasu, natomiast jakoś mi się to wszystko udaje na szczęście łączyć. Zastanawiałem się, czy mam jakieś anegdoty związane z tą moją działalnością. Chyba nie, zazwyczaj też na przykład jak jeździłem nagrywać przebitki, to nie było problemów. Gdzieś tam dwa razy się zdarzyły pewne problemy, ale jak na ponad 200 odcinków, to myślę, że to nie jest dużo. No, były różne ciekawe przygody związane z tą moją internetową działalnością. Przecież chociażby zdarzyło mi się udzielić wywiadu kilka lat temu. No i co? I cieszę się z tego, co robię. Cieszę się z tego, co robię. No i mam nadzieję, że jeszcze będę to cały czas robił. Nie zamierzam kończyć. Też na przestrzeni tych wielu lat były bardzo różne odcinki. Że tak powiem, ciekawią was bardzo różne treści. Ja też staram się je jakoś różnicować, bo jest i o komunikacji miejskiej, jest i gdzieś tam o architekturze, o ulicach, są jakieś inne ciekawostki, zarówno jakby z teraz, chociaż bardziej z przeszłości.
No, jest w czym wybierać, tak? Teraz gdzieś też z tyłu głowy mi chodzi, żeby trochę się może zająć takimi tematami, że tak powiem, sportowymi wokół Warszawy. W zeszłym roku chociażby był odcinek o torze kolarskim na Grochowie. Teraz gdzieś też tam planuję, no może to trochę wrócić do tych jakichś takich dawnych bardziej obiektów sportowych w Warszawie. Przykładowo jeszcze wracając do tych odcinków z roku 2021, to tam mówiłem o skoczni narciarskiej, która była na Mokotowie, konkretnie bodajże w pierwszym odcinku serii Na szybko o stolicy ciekawostkowej. Natomiast stwierdziłem, że może fajnie by było wrócić do tego tematu, gdzieś tak jeszcze dłużej o tym powiedzieć. No i co? I to chyba tyle tak naprawdę. Jeszcze pewnie mógłbym długo opowiadać. Też zasiadłem tutaj z taką myślą, że nie będę sobie pisał żadnego skryptu, tylko tak polecę z głowy. Dam jakieś moje przemyślenia. I chyba to tyle. To znaczy to tyle, jeśli chodzi o to moje gadanie. Natomiast teraz przechodzę do pytań, ponieważ właśnie wspomniałem, że będzie taki odcinek i poprosiłem, żebyście zadali mi trochę pytań. Zrobimy sobie też takie Q&A z okazji tego pięciolecia cyklu warszawskiego. I teraz do nich przejdę. I pierwsze pytanie. Kiedy dziwne nazwy 26? To jest ta rzecz, o której miałem powiedzieć w podsumowaniu roku, o której zapomniałem i powiedziałem, napisałem tam, że do tego wrócę i teraz wracam. To tak, na początku odpowiadając na to pytanie, no myślę, że w tym miesiącu jeszcze. Planuję, żeby były za tydzień, zobaczymy jak to wyjdzie. Natomiast jeśli chodzi o te dziwne warszawskie nazwy, to był taki cykl, który wymyśliłem trochę też z tego powodu, że gdy nie mam czasu na zrobienie takiego, że tak powiem, normalnego odcinka, to wtedy właśnie chciałem robić dziwne warszawskie nazwy, bo robi je się trochę dłużej, trochę krócej. Natomiast gdzieś tak na przestrzeni no już lat zmienił się trochę mój pomysł na tą serię, pojawiły się nowe jakieś tam wątki w niej, ale też powiem szczerze, i mi ta seria się trochę znudziła, wydaje mi się, że wam też się trochę znudziła. Też zauważyliście z pewnością, że te odcinki są rzadziej. No i tu jest moje pytanie, bo mój plan na ten rok jest taki, że dociągamy do 30 odcinka i kończymy dziwne warszawskie nazwy. No i pytanie do was, czy kończymy, czy idziemy dalej? Powiedzmy, czyli że jest tak jak teraz, że te odcinki są rzadziej, ale są. To jeśli chodzi o sam materiał źródłowy, jego jest bardzo dużo. Ja mam bardzo dużo waszych propozycji pozapisywanych, mam też jakieś swoje propozycje, więc tutaj jeszcze można by długo to ciągnąć. Natomiast tak jak mówię, pytanie do was, czy to robimy, czy nie. Kolejne pytanie. Co sądzisz o transporcie publicznym w Warszawie? Chodzi mi głównie o tabor autobusowy, tramwajowy oraz metra, ceny biletów, rozkłady jazdy, częstotliwość, infrastrukturę oraz o plany na rozwój. Wydaje mi się, że transport publiczny w Warszawie jest całkiem dobrze rozwijany. Jeśli chodzi o tabor, no to Jeśli chodzi o autobusy, to z tego co wiem, już chyba w 100% wszystkie są niskopodłogowe. Z tego co wiem, to komunikacja miejska Łomianki chyba miała jeszcze jakiegoś Jelcza w swoim taborze. Nie wiem, jak to jest teraz, powiem szczerze, bo aż tak nie śledzę. No jeśli chodzi o tramwaje, no to cały czas mamy jeszcze nasze stare, dobre 105. Mnie to cieszy jako miłośnika. Pewnie jest to gorsza wiadomość dla osób gdzieś tam o ograniczonej sprawności ruchowej, czy dla rodziców z wózkami z dziećmi. Natomiast dla mnie no to jest to <laughs> jak najbardziej dobra wiadomość, tak, jeszcze sporo tych tramwajów jeździ. Zresztą robiłem też taki w zeszłym roku materiał o tych wagonach, no to gdzieś tam mówiłem, że się jeszcze nie zapowiada na razie, żeby były one wycofywane w Warszawie, chociaż w niektórych miastach już faktycznie ich nie ma. Więc no, tabor myślę, że jest dobrze utrzymany, tak? Bo nawet jeśli te wagony są wiekowe, to są raczej dobrze utrzymane. Tak samo z metrem. Jeśli chodzi o ceny biletów, to cieszy mnie to, że one nie wzrosły od dobrych kilku lat. No i te ceny nie są takie złe, bo mam tu porównanie na przykład z Gdańskiem, gdzie te ceny są wyższe. Nie wiem, jak to jest teraz. Na pewno wyższe były w wakacje. Rozkład jazdy też jak najbardziej jest ok. Tak myślę, ta oferta jest dosyć mocno urozmaicona. Infrastruktura i tutaj podejrzewam, że chodzi o wiaty i tak dalej. To, co moim zdaniem powinno się jeszcze poprawić, jeśli chodzi o infrastrukturę, to żeby wyświetlacze z odjazdem danych linii w czasie rzeczywistym mogłyby się pojawić na każdych przystankach tramwajowych, ale też brakuje mi ich na przystankach autobusowych, tych szczególnie ważniejszych. W innych miastach wiem, że takie rozwiązanie jest. W Warszawie z jakiegoś powodu na przystankach autobusowych takiego rozwiązania nie ma. Myślę, że to by nie było głupie, chociażby na takich jakichś większych krańcach, przy dworcu centralnym chociażby, czy gdzieś indziej, żeby ten rozkład był na bieżąco pokazywany. Plany na rozwój. No, ostatnio się dowiedzieliśmy chociażby, że M2 będzie wydłużone do Ursusa. Zresztą to już było zapowiadane w tej koncepcji chyba z roku 2023. Dosyć mocno też jest rozwijana ta sieć tramwajowa. Zresztą to można nawet zauważyć po tym, ile filmów w ostatnich 2 latach zrobiłem o nowych trasach tramwajowych. To jest całkiem imponujące, zważywszy na to, że były takie lata, długie lata, gdzie nic absolutnie się nie działo w tym. Mamy też nową zajezdnię. Więc <clears throat> ogólnie mówiąc, myślę, że oceniam warszawską komunikację miejską jak najbardziej dobrze, chociaż oczywiście są pewne minusy. O tych minusach powiem za chwilę, bo jest jeszcze kolejne pytanie, a w zasadzie seria pytań związanych z komunikacją miejską i za chwilę sobie do nich przejdę.
O, właśnie. I to mamy 5 pytań. Pierwsze pytanie, jak oceniasz plany rozwoju sieci tramwajowej w Warszawie? Czy coś byś zmienił? O to, czy coś bym zmienił, ja nie oceniam, jakby od tego są jacyś planiści, którzy uważam, że są mądrzejsi ode mnie. No oczywiście można sobie gdzieś tam życzeniowo palcem po mapie jeździć. No jeśli chodzi o rozwój tramwajów, to jest widoczny głównie na lewym brzegu Wisły. Tutaj gdzieś te miejsca, gdzie ja mieszkam, to miejsce, gdzie ja mieszkam, to jest omijane, chociaż no jakoś nie wierzę w tramwaje do Wesołej. I tutaj chyba najdalszą inwestycją taką najbliżej mnie tramwajową to jest wydłużenie, o którym się też od dawna mówi, wydłużenie tramwaju z pętli Gocławek tutaj do ronda Ignacego Mościckiego. Ale ogólnie jestem właśnie pod wrażeniem tego, że faktycznie te nowe trasy są budowane, że jest tego dużo w tej chwili. Oczywiście trasa pod Dworzec Zachodni, w przyszłości gdzieś tam te kolejne, mówi się o tym Gocławiu, mówi się o Modlińskiej, jeszcze o innych trasach. Miejsce drugie. Czy interesuje Cię transport również poza Warszawą? Oczywiście pewnie chodzi o komunikację miejską. Jak najbardziej, oczywiście. Szczególnie ja dosyć mocno jestem też związany z Gdańskiem, szczególnie jako dziecko, gdy tam przyjeżdżałem, no to było to fajne właśnie dla mnie, że na przykład tam jeździły jakieś różne pojazdy, których w Warszawie nie było. Do dzisiaj zresztą jest to dla mnie fajnie przejechać się chociażby tramwajami zwanymi Dortmundczykami na przykład, bo tam jeżdżą takie dwustronne wagony wyprodukowane w Duwagu, które zostały sprowadzone z Niemiec. Tego w Warszawie nie ma, jest to jakaś ciekawostka. Natomiast tak, gdzieś tam czasami w internecie również zagłębiam się w komunikację miejską w innych miastach. Jestem ciekawy po prostu, co tam jeździ, jakie są plany rozwoju i tak dalej. Trzecie pytanie, ulubiona stacja warszawskiego metra. Moim zdaniem Plac Wilsona, najładniejsza. Ma już swoje lata, tak można to powiedzieć. Natomiast no, cały czas się prezentuje bardzo okazale. Bardzo mi się podobają też te stacje na odcinku wolskim na drugiej linii. Chodzi mi o te, gdzie są neony. Mówię chociażby o Młynowie. Jest to bardzo fajny znak rozpoznawczy. I dużo ciekawsze niż te stacje, które są na Pradze Północ i na Targówku. Ja tu sobie myślę między innymi o Targówku mieszkaniowym czy o Szwedzkiej, które są no takie bardzo surowe. Ale tak jak mówię, ogólnie taka ulubiona stacja to jest Plac Wilsona. 4. Ulubiona dzielnica w Warszawie. No chyba ta, w której mieszkam. Chociaż na przykład bardzo lubię też Żoliborz. Uważam, że jest Bardzo ładną dzielnicą, bardzo spójną pod względem architektury i polecam każdemu spacer. No i ostatnie pytanie, piąte. Jakie trzy polskie miasta podobają Ci się najbardziej? Ze mną jest taki problem, że ja nigdy jakoś za bardzo po Polsce nie podróżowałem, jakoś tak nie było okazji, nie było z kim. Jeśli chodzi o te większe miasta, które odwiedziłem, no to oczywiście poza Warszawą, no to byłem dwukrotnie w Łodzi, bardzo często w Gdańsku, w tym również w innych miastach należących do <laughs> Trójmiasta, o Sopocie i o Gdyni mówię. Dawno temu byłem dwa razy w Toruniu, byłem w Częstochowie, ale no, na przykład nie byłem w takich miastach jak Kraków, jak Wrocław, Szczecin, ale chętnie w przyszłości odwiedzę. Nie wiem, czy wymienię trzy polskie miasta, które mi się najbardziej podobają. Bardzo lubię Gdańsk, szczególnie cenię za Stare Miasto. Imponująca na pewno odbudowa wyspy Spichrzów nad samą rzeką Motławą. Bardzo imponująco to wygląda. Nie tylko w wakacje, ale również w innych porach roku. Ale robi duże wrażenie. Natomiast takim miastem, które poznałem stosunkowo niedawno, bo w roku 2022, a do którego wracam co roku, które darzę wielką sympatią, jest Krynica Morska. Z obydwu stron, znaczy miasto w ogóle w zasadzie na samym końcu Polski, na Mierzei Wiślanej, z jednej strony Morze Bałtyckie, z drugiej strony Zatoka. Zalew oczywiście. No i naprawdę robi to wrażenie. Nie jest zbyt duże to miasto. Myślę, że można by je przejść w jeden dzień, natomiast no, jest bardzo urokliwe. Można przyjść sobie na plażę, zobaczyć sobie zachód słońca. Również w zeszłym roku tam wróciłem. Co prawda na jeden dzień, ale była to bardzo miła wizyta, bardzo dobrze wspominam. Bardzo chętnie wrócę również w tym roku. No dobrze, to chyba tyle. Zaczynamy nowy rok 2026, tak jak mówiłem, w styczniu planuję dziwne warszawskie nazwy 26. Jeśli wszystko dobrze pójdzie, to będzie też odcinek Warszawa w roku 1947. Są już oczywiście również plany na kolejne odcinki. No i co? I dawajcie znać w komentarzach o tym, co wam się podoba, o tym, co byście chcieli, ewentualnie co byście zmienili. Czytam wszystkie komentarze, dziękuję za te, które mnie <laughs> chwalą oczywiście, ale też dziękuję za te, które wytykają mi błędy, bo zdarzy się gdzieś tam jakiś problem, jakiś błąd w researchu i zdarzy się strzelić gafę i potem muszę to prostować w jakimś komentarzu, który jest potem przypięty pod filmem. No i gdzieś jak wracam sobie do takiego materiału po jakimś czasie, no to myślę, fajnie, fajnie, tylko potem mi się przypomina, że gdzieś tam popełniłem błąd. No i już te wspomnienie jest trochę gorsze. No ale tak. Tyle ode mnie w tym materiale. Miło, jeśli odsłuchaliście, jeśli obejrzeliście do końca. Pozdrawiam Was. No i co? I wszystkiego najlepszego w nowym roku 2026.